Cześć, dzień dobry, Maciej Barański, firma ESS Audio. Kolejna nowość w grupie Harman, co może wielu zdziwić, to firma Flux i oprogramowanie SPAT Revolution, czyli system miksowania imersyjnego, system odtwarzania też imersyjnego przystosowany do instalacji stałych, ale także i sytuacji live'owych. Wiele jest systemów imersyjnych na rynku, każdy ma swoje plusy, minusy. Natomiast chciałem powiedzieć tak naprawdę kilka najważniejszych rzeczy dotyczących SPAT Revolution. Pierwsza rzecz to taka, że jest to oprogramowanie bardzo proste, bardzo intuicyjne i otwarte na różnych producentów systemu nagłośnienia, pomimo tego, że znajdujemy się na stoisku Harmana powiązanego jak gdyby z JBL-em. Druga rzecz jest taka, że to oprogramowanie posiada kilka metod tworzenia imersji obiektowej, skutkujących tym, że nie powstaje filtracja grzebieniowa z powodu zaistnienia danego źródła w wielu głośnikach. To jest też informacja, myślę, dosyć ciekawa. Trzecia kwestia jest taka, jeżeli ktoś by się bał niezawodności tego rozwiązania w odniesieniu tak naprawdę do tego, że jest to oprogramowanie działające na komputerze, to powiem tylko tyle, że w sytuacji live'owej możemy mieć dwa komputery z dwoma instancjami oprogramowania, które będą pracować w systemie redundantnym. Tak więc tutaj też nie powinniśmy się obawiać tego, że jest to rozwiązanie mało stabilne. Natomiast myślę, że w najbliższych miesiącach będziemy się przyglądać temu rozwiązaniu, będziemy też starać się szkolić Was, jeśli chodzi o to oprogramowanie i jak gdyby otwierać Was na ten software. Zachęcam do kontaktu z nami. Tak naprawdę myślę, że też niedługo pojawią się instalacje i wdrożenia oparte właśnie o SPAT Revolution. Chciałem jeszcze Wam pokazać jedną ciekawą rzecz. Bolączką wszystkich systemów imersyjnych jest brak możliwości wykonania downmixu imersyjnego do wersji stereo. I tutaj, słuchajcie, jest taka sytuacja, że możemy wykonać sobie miks w tym oprogramowaniu imersyjny, natomiast możemy stworzyć kilka przestrzeni z różnymi setupami głośnikowymi. To oprogramowanie w każdym z tych przestrzeni ten miks przetransponuje na dany setup głośnikowy. Co za tym idzie? Możemy mieć na przykład salę, gdzie jest nagłośnienie imersyjne, wiele głośników, a możemy mieć obok na przykład VIP room, w którym mamy tylko głośniki stereo i w obu tych miejscach ten miks zabrzmi podobnie. Możemy też mieć na przykład osoby, które mają wady słuchu na przykład i chcemy im wtedy dać słuchawki, one są w stanie z kolei odsłuchać binauralnie ten miks na słuchawkach. To jest coś, czego z tego co wiem nie oferuje żaden inny system imersyjny na rynku.